Zakończyła się największa w województwie łódzkim inwestycja przebudowy dróg lokalnych. Projekt Północ Południe 4 lata temu został wpisany do programu operacyjnego województwa łódzkiego na lata 2007-2013. Podzielono go na trzy etapy. Pierwszy to była przebudowa drogi ze Zduńskiej Woli do Widawy, potem do Szadku.
Droga była bardzo potrzebna, bo już była tak lichutka, że samochody się nie mieściły. No i pobocze dla rowerów jest potrzebne.
Jest to największa inwestycja drogowa w regionie, jednocześnie jest to największa inwestycja samorządów lokalnych w Polsce. To przedsięwzięcie zdaniem Związku Powiatów Polskich na taką skalę pierwszy raz było zrealizowane właśnie w naszym województwie dzięki środkom z Unii Europejskiej.
Unijna dotacja była niezbędna, ponieważ cała inwestycja kosztowała 71 789 tysięcy złotych. Prawie 47 milionów to środki z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. 38 km dróg ma nową nawierzchnię, pobocza, są nowe zatoki autobusowe i ścieżki rowerowe.
Pasy są zrobione wszędzie dla rowerzystów, nie człowiek się nie boi, że auto przejeżdża obok coś. Mi się podoba osobiście.
Ostatni etap to przebudowa dróg w Zduńskiej Woli. Dlatego też właśnie tam oficjalnie inwestycja została zakończona. Na przecięcie wstęgi przyszli zarówno byli, jak i obecni samorządowcy.
Tak naprawdę ten projekt był jeden z pierwszych umów podpisanych na indykatywny. Super projekt, który łączy powiaty i gminy w tych powiatach, gdzie po prostu potrafili ci, którzy pisali ten projekt, mieć taką wizję, żeby połączyć. No myślę, że to jest dobry początek. Przy następnym okresie programowania będą mogli dokładnie takie projekty pisać, bo będą one priorytetem.
Projekt Północ Południe realizowały dwa powiaty i trzy gminy. To dowód na to, że duży może więcej i warto opracowywać wspólne projekty. Urząd Marszałkowski w Łodzi bardzo zachęca do takich działań.
Odbyliśmy taki cykl spotkań miasta powiatowe biegunami wzrostu, mając na uwadze nowy okres programowania. Namawialiśmy do tej współpracy, wskazywaliśmy, że tam właśnie na te projekty będą środki.
Teraz zarówno mieszkańcy, jak i samorządowcy chcieliby, żeby z nowych dróg zniknęły tiry. Przeniesienie ruchu ciężkich samochodów na autostrady jest bowiem jedyną szansą na to, by znów nie powstawały dziury i koleiny.